Cześć wam, ja jestem Marcin Kos, jak już wiecie. Yy, Templariusz, którego wygnali, a ze mną jest, yy, znaczy obok mnie koło komputera siedzi Karolina. Przecież, yy, no to właśnie, jest trochę nieśmiała.
Dzień dobry.
Yy, dobra, tutaj nie mamy domu, bo nie ma, yy, nie ma z czego zrobić. Zapomniałem jeszcze wam powiedzieć, że bez potworków ja gram. Więc ja idę do jaskini.
Żeby nazbierać żelazo.
No właśnie. I węgiel i takie przydatne rzeczy. Bo się bez tego nie obejdzie.
Żeby zrobić yy, łopatę takie.
Do, no właśnie. No to idziemy.
Oj, znaleźliśmy węgiel.
Karolina krzyczy przecież. Ale go zostawiamy. A zaraz, czy się da? O. A da się jednak. Coś mi się stało, że nie mam mapki.
Ale się... jest.
Da się zrobić te... No...
Pozbieraj.
Nie będę. Aha.
Później się go pozbiera.
Się pozbieramy to.
Na razie żelazo.
Nie, yy, to jest ten. Bruku. Sobie pozbieramy, żeby zrobić brukowe narzędzia. Tak się właśnie robi jak yy, drewniane.
A właśnie, musisz mi pokazać, jak ty to robisz, bo ja daję tak. Telefony komórkowe to tak samo robisz?
Yy, będzie dwanaście, to jeszcze trochę wykopiemy.
Tam jeszcze nie.
No, jeszcze trochę wykopiemy.
Jeden blok można.
No cicho. Nie tak dużo, nie tak dużo. No i teraz może...
Możemy zrobić blok. Różne rzeczy.
No, teraz wracamy do domku naszego może.
Z bruku zrobimy,
Mm. No to tu był ten, stawiamy z powrotem. Ale ten, y, pierwszy trzeba zrobić łóżko.
żeby...
Tak się robi łóżko, prześpimy się. Prześpimy się. Dobra, yy, jest już po spaniu. To ma być tutaj. A to zabiję w końcu. No. Yy, robimy brukowe narzędzia. A to będzie tak, tak. Yy.
Yy, mieczyk. Kilof. Yy. Potem jeszcze zrobimy ciupagę, ciupagę, bo zrobiliśmy już kilof.
Teraz zrobimy jeszcze kilo.
Yy, ciupagę. Yy,
Ciupagę i jeszcze o łopatę.
yy, ciupagę i łopatę, bo tego nam nie trzeba kamiennego. Yy, teraz idziemy pościnać las.
I zrobimy
Yy, zrobimy drewniany dom właśnie.
dom na, dom, domek na drzewie.
Nie na drzewie. Za mało yy, za inne drzewo tu są w ogóle. Inne drzewa muszą być.
Pozbieramy drewno na dom.
Mhm. No właśnie.
Tu by się za
Cicho. Mm, dwadzieścia nam wystarczy, tak gdzieś.
Wystarczy.
O, dalej tam nie dosięgam nawet. Yy, mamy stak siedemnaście, to jak coś to przyjdziemy i pościnamy jeszcze. Mm.
Teraz pójdziemy zbudować, dokończyć.
Właśnie, teraz y, dokończymy dom. Mm, no to właśnie.
A w domu będą różne rzeczy.
Y, ja jeszcze pozbieram wełny po owcach, pozabijam owce. A na razie kończymy, bo